Nie wiadomo, skąd dokładnie pochodzą czerwie, tak bardzo charakterystyczne stworzenia dla planety Arrakis. Nie żyły tam jednak od zawsze. Zostały na tę planetę sprowadzone przed wydarzeniami znanymi jako dżihad butleriański. Arrakis nie zawsze była pustynną planetą. Kiedyś było to zielone i tętniące życiem miejsce, jednak te czasy już dawno odeszły. Między innymi to właśnie przez czerwie Arrakis jest tym, czym jest. Ale o tym opowiemy sobie innym razem. Pod tą pustynną powierzchnią żyją właśnie ogromne czerwie, których długość potrafiła przekraczać nawet 400 metrów. Ich skóra była gruba, szorstka i półmetaliczna. Niczym zbroja okalała ciało tego ogromnego robaka. Składała się z wielu łusek, każda o wielkości kilku stóp. Łuski te nakładały się na siebie i splatały, tworząc pancerz chroniący nie tylko przed piaskiem, ale też przed praktycznie każdym zewnętrznym zagrożeniem. Bowiem najłatwiejszym sposobem, aby pokonać czerwia, było zaatakowanie go za pomocą broni jądrowej. Można było również w tym celu użyć siły elektrycznej o wysokim napięciu. Konwencjonalna broń zdaje się nie robić kompletnie żadnego wrażenia na pancerzu czerwia. Są niezwykle terytorialne i bezlitośnie atakują wszystko. Wyczuwają rytmiczne wibracje z powierzchni, na przykład takie wywoływane przez ludzki chód. Tak więc każde stworzenie czy człowiek poruszający się na piaskach rytmicznie mógł liczyć się z tym, iż jego żywot dokona się w ogromnej paszczy pełnej tysięcy ostrych niczym szpikulce zębów. Największą wiedzą na ich temat dysponują Fremeni, rdzenny lud Arrakis, który nie tylko wiedział, jak ich unikać, opracowali bowiem metodę specjalnego chodu, który sprawiał, iż czerwie nie potrafiły ich wykryć, ale także opanowali metodę ujeżdżania tych bestii. Z uwagi na to, że spotkania niefremenów z czerwiami zazwyczaj kończą się śmiertelnie, to ciężko było te stworzenia jakkolwiek badać. W konsekwencji ciężko ustalić żywotność czerwi, ale szacuje się, iż te mogły mieć nawet tysiące lat. Skoro pancerz czerwia był niemalże niezniszczalny, a sama bestia tak niebezpieczna, to jakim cudem Fremeni potrafili na nich jeździć? Otóż odkryli, że zbroja ta, choć prawie nieprzenikniona, miała pewien słaby punkt, który można było wykorzystać. Podważanie krawędzi łusek może spowodować naruszenie integralności całego pancerza. Piasek mógł teraz swobodnie przedostać się do wnętrza czerwia, co powodowało intensywne podrażnienia. Bestia następnie toczyła się, aż otwarta łuska znalazła się w najwyższym punkcie nad poziomem pustyni, minimalizując w ten sposób ilość piasku, który mógłby przedostać się do środka. Dopóki łuski pozostają otwarte, czerw nie zanurzy się z powrotem w piasku. Za pomocą specjalnych haków kontrolowano kierunek, w jakim poruszała się bestia. W ten, wydawałoby się prosty sposób, Fremeni dosiadali i ujeżdżali jedne z najniebezpieczniejszych bestii. Potrafili przemierzać na nich ogromne odległości, uczynili z nich swój własny środek transportu.
Jednak możliwości transportowe to nie najważniejsza cecha czerwi. O nie. We wcześniejszym odcinku opowiadałem Wam o przyprawie, o tym, dlaczego jest tak istotna i cenna. Jeżeli jeszcze go nie widzieliście, to link znajdziecie w opisie. A dzięki czerwiom właśnie ta substancja mogła w ogóle powstawać. Choć więc były stworzeniami niebezpiecznymi, to z punktu widzenia całej cywilizacji międzygwiezdnej były niezwykle istotne. Wnętrze czerwia przypominało ogromny piec, w którym panowało piekielne ciepło. Ich ogromne paszcze potrafiły połknąć naraz kombajny używane do zbierania przyprawy. Wiele rzeczy powszechnie kojarzonych z Arrakis jest otoczonych mitami i tajemnicami, a czerwie nie są tu wyjątkiem. Niektórzy uważają, że w rejonach bieguna południowego istniały robaki o długości od 700 do nawet 1000 metrów, ale nie udało się tego potwierdzić. Wiadomo jednak wiele na temat ich zapachu. Z bestii, zwłaszcza z pyska, wydobywał się silny, korzenny zapach cynamonu. Niektórzy twierdzili, że można było je wyczuć, zanim się je zobaczy. Pojawienie się czerwia często było sygnalizowane błyskawicami, które to nie były niczym innym jak wyładowaniami elektryczności statycznej. Głównym składnikiem diety tej bestii był piasek oraz inne nieorganiczne suche składniki znajdujące się pod powierzchnią Arrakis. Uważa się również, że potrafiły żywić się tak zwanym piaskowym planktonem. Co ciekawe, woda była dla nich śmiertelnie niebezpieczna, nawet w małych dawkach. Woda, która dostałaby się do organizmu czerwia, działała jak katalizator przyspieszający jego metabolizm do tego stopnia, że stawał się niestabilny i przestawał pełnić ważne funkcje biologiczne. Była to gwałtowna i prawdopodobnie bolesna śmierć. Czasami było to jednak konieczne, ponieważ produktem ubocznym śmierci czerwia była wysoce toksyczna trucizna zwana wodą życia, której wielebne matki używały przy różnych okazjach. O ile czerwie są niezbędne, aby mogła powstać przyprawa, to miały też inne znaczenie. Dla Fremenów stworzenie to było duchowym symbolem ich wiary i postrzegało się je jako fizyczne ucieleśnienie jedynego boga ich pierwotnej religii, Zensuni. W kulturze Fremenów czerw miał kilka dodatkowych nazw, np. Stwórca i Szajchulut. Młode czerwie były wykorzystywane przez Fremenów do specjalnych ceremonii. Wprowadzanie nowych Sajadin, czyli wielebnych matek, jest tego doskonałym przykładem. Po powstaniu Imperium Atrydów cześć oddawana czerwiom rozprzestrzeniła się na inne światy. Stało się to głównie za sprawą rządów Leto Atrydy II, ponieważ stał się on czymś w rodzaju hybrydy zarówno człowieka, jak i czerwia. Na dziś to wszystko. Dajcie znać w komentarzach, jak podobał się Wam ten odcinek i do usłyszenia w kolejnych.